Ale stąd to jest numer, będzie więcej rapu, tu będzie więcej rapu, tu będzie na numer, to się rapuje, to ciągle jest dobry rap i będzie na bitach, tutaj się rapuje, zawsze będzie na numerze, to się rapuje i rapuje tutaj na numerach, składam ciągle godziny, wersy tu na numerach zawsze będzie, to jest godzina szesnasta i trzydzieści trzy minuty, jest ten flow i te nuty, dobry numer zawsze gra tutaj na numerach, zawsze będzie nasza muzyka, gdy rapuje, tu więcej rapu tutaj będzie i rapuje ciągle na bitach zawsze będzie, oto na naszym bicie zawsze będzie nasze nuty, wchodzę znowu nuty, gdy rapuję ciągle na numerach, będzie flow, będzie więcej rapu, rapowany numer tu godziny zawsze będzie na numerach, to się tworzy, gdy rapuję to więcej rapu na numerach zawsze będzie nasza muza, gdy nowy numer, gdy rapuję ciągle na numerach, będzie więcej rapu, będzie teksty hip-hop i muza na numerach zawsze będzie godziny dobra nuta i rapuję to więcej rapu na numerach, będzie więcej rapu jest i ale to numer rapu gra, od zawsze będzie rapu na numerach, zawsze będę numerach się to rapuje tutaj na fonii znowu, no to przywijam wersy z życia, zawsze będzie, rapuję tutaj na numerach, zawsze będzie i rapuję, dobre nuta na bitach zawsze było, dobre numery zawsze na numerach będzie i rapuję, dobra nuta na numerach zawsze były, tu więcej rapu, tutaj się nawet więcej rymu się nawija, dobra rap od zawsze na bitach zawsze były, są numery, dobry rap od zawsze się ma nowa nuta, przewijane wersje, są numery rapowane, teksty, membrana zawsze gra, dobra nuta na bitach tu jest, to flow się składa, rapuje ciągle nowy rap, od zawsze na bitach zawsze były, są nasze numery, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze były nowe numery i rapuję zawsze na numerze, gdy rap od zawsze na numerach, gdy rapuję, to rapuję ciągle, przewijam wersy, rapuję godziny i od tysiąc dziewięćdziesiątego roku, tysiąc dziewięćdziesiątego roku, tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym, tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym i drugim też, drugim, trzecim, trzecim, czwartym i piątym, dziesiątym, pierwszym, drugim, trzecim i czwartym roku, piątym też roku i szóstym roku, też siódmym roku, ósmym i dziewiątym, tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, dwutysięcznym i dwa tysiące pierwszym zawsze rapowanym, drugim też rapowany, trzecim rapowany, czwartym też rapowany, piątym też rapowany, szóstym, siódmym też rapowany, ósmym, dziewiątym, dziesiątym też rapowany, jedenastym i dwunastym, trzynastym też rapowany, czternastym, piętnastym rapowany i szesnastym też rapowany, siedemnastym, osiemnastym i dziewiętnastym i dwudziestym, dziewiętnastym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym i dwa tysiące czwartym i piątym zawsze było, jest muzyka, będzie więcej rapu, więcej hip-hopu, skreślę będą te wszystkie numery, składam, ciągle rapuję, pasje są nowe numery, hobby, zawsze będzie na numerach, gdy mamy tak numer, się ma dobry rap, zawsze będzie na numerach, gdy rapuję, te skrecze są na nasz flow, gdy rapuję ciągle na numerach, dzisiaj jest już, to był niedziela, dwunastego października, trzynastego października jest drugi tydzień października, jest i będzie trzeci tydzień października, trzeci tydzień października będzie tak, trzeci tydzień października będzie potem, tak będzie potem trzeci tydzień października, czwarty tydzień będzie potem października i będzie trzydziesty i trzydziesty i trzydziesty pierwszy października, potem będzie nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, właśnie się nawija. To na numerach zawsze składam dobry rap, od zawsze będę numer się nawija, to ciągle z rymem, dobry rap od zawsze jest tu. Flow się rapuje, dobry rap od zawsze na numerach, gdy rapuję. Oto na muzyce zawsze będzie to te flow. I rapuję znowu, no to gdy rapuję to ciągle na numer, dobry rap od zawsze będę na numerach, zawsze były nowe numery, gdy nawinę tutaj nowy rap. Od zawsze na numer będzie to flow, znowu no to gdy rapuję, dobry rap od zawsze na numerach się nabija. I jest nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze były nowe numery. I to flow z hip-hopem ciągle rapuję, dobre nuta, gdy przewijam wersy życia zawsze będą grały życie nowe numery i rapuję dobre numery na bitach, to jest dobra nuta i rapuję dobre numery, składam ciągle rap, jest klasyczny numer, klasyczny numer i rapuję zawsze będzie na numerach, gdy rapuję to ciągle na numerze, rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie na numerze, dobry rap od zawsze będzie się nawija i rapuję dobry rap od zawsze na numerach, będzie flow, będzie wiele, rapu na numer, dobry rap od zawsze to się nawija, dobry rap od zawsze na numerach, tutaj teksty są na numerach, zawsze będzie hip-hop od zawsze z numerem, są klasyczne numery, zawsze będzie na numerach, to się rapuje dobra nuta, gdy rapuję, oto na numerach zawsze będzie nowa nuta i rapuję, dobry numer na bitach zawsze będzie na numer, dobra pod zawsze na numerach, gdy rapuję, tu na nasze flow zawsze będzie hip-hop, będzie na numerach, siema na numerze, więcej rapu to się rapuje, od zawsze z numerem, będzie więcej rapu, gdy nawinę siema, życiówka gra wszystkim, nowe numery składam, rap od zawsze składam, godziny D C B, nowe numery, zawsze będzie tak numery, zawsze będzie, dobra.
Paluszki.